Wspaniale też rozwija się Twoja kariera. Chciałam Ci pogratulować Twojego przejścia do Telewizji Polskiej. Ostatnio jak rozmawialiśmy, jeszcze nic nie zdradziłeś. Jak Ci tam jest w tym pytaniu na śniadanie?
Dziękuję. Jest wspaniale, naprawdę. Świetny zespół, coraz mocniejszy. Co chwilę dołączają jeszcze nowe osoby do redakcji Pytania. I naprawdę mamy poczucie, że dobrze nam się razem pracuje, lubimy się, robimy dobry, jakościowy program.
Czy to jest taki punkt w Twojej karierze, z którego jesteś dumny? I tak jakby, no, czy na to właśnie czekałeś, do tego dążyłeś?
Bardzo się cieszę, że dołączyłem do Pytania. Cieszę się, że zmieniłem barwy klubowe. Jestem w Telewizji Polskiej i czy to był jakiś wielki punkt zwrotny? No, niecodziennie zmienia się pracę. W poprzedniej stacji spędziłem 13 lat, ale nie za bardzo patrzę, co mnie spotkało tam wcześniej. Bardziej nie mogę się doczekać, jestem podekscytowany tym, co jeszcze mnie czeka w nowym miejscu. Naprawdę cieszę się, że tak to się poukładało.